Nazywam się Piotr Kos, jadę z numerem 122, a jadę z małej mieścinki, wioseczki Kobiernice, niedaleko Bielska Białej. Postanowiłem wystartować w Wiśle od paru lat. Wisła jest mi bliska sercu, a bardziej miasto, ponieważ przez 4 lata chodziłem tam do szkoły. No i pojawił się pomysł, żeby zrobić coś takiego długodystansowego i padło na Wisłę.
A to ty góral jesteś, to może Carpatia Divide jednak.
Wiesz co, ja bardziej bieganie górskie i biegi po górach. Tak naprawdę Wisła i ten rajd to jest mój pierwszy rajd rowerowy.
Pierwsze ultra.
Pierwsze ultra. Nie chcę nawet mówić, jakie wcześniej były dystanse wykonywane na tym rowerze, bo to jest aż wstyd.
Poczekaj, rekordzista w zeszłym roku mi powiedział, że przed Wisłą przejechał mniej niż na Wiśle, a spotkaliśmy się na 600 kilometrze, więc...
No to jak mam być szczery, to tak. W grudniu kupiłem trenażer, zrobiłem na nim raptem 800 km.
Aha.
No i wyjechałem na tym rowerze 3 razy po 40 km. Kupiłem tylko opony, lametkę, no i remontkę, no i postanowiłem wystartować. Ale tak widzę, że kondycyjnie robię po 200 km dziennie.
No wytrzymałość masz z biegania, tak?
No, niewątpliwie, no i przede wszystkim, co zauważyłem, to głowa dobrze pracuje przy takich długich dystansach, bo jestem w stanie gdzieś rozłożyć tą trasę sobie i przede wszystkim tą długość, tak żeby nie zwariować, bo są momenty, gdzie człowiek mógłby po prostu zatrzymać się i powiedzieć koniec.
Ale coś cię pcha do przodu jednak.
Wiesz co, powiem Ci szczerze, że na trzecim kilometrze zadałem sobie pytanie, możesz tutaj wypipkować to, na chuj mi to było, a na trzecim tak jakoś doszedłem do wniosku, że może lepiej byłoby posiedzieć z rodziną w domu.
Na trzecim już, tak?
W sumie to jest 6 dni w trasie poza domem. No i tak No i tak, jakby to powiedzieć, to był taki może nie, że pierwszy moment zwątpienia, tylko tak pomyślałem, po co mi to wszystko. Później na 80, nie, na 115 odwiedziła mnie żona, więc to już mi jakoś tam kopa dało. Teraz na 330 przyjechała ekipa z Katowic na motorach, która mnie też śledziła i szukali mnie po wioskach. Udało mi się.
No to miłe, to miłe.
No i powiem Ci, że nie wypada już odpuścić, jakby to powiedzieć.
No tym bardziej, że może tam znowu ktoś czeka.
No, miło by było, zobaczymy jak to będzie.
<laughs>
Jedno co zauważyłem, że tak naprawdę ten dystans, czy ta impreza, to nie tylko to 1200 km, tylko to przede wszystkim Wisłę zauważyłem, że tworzą nie te kilometry, ale ludzie, których się spotyka, którzy bezinteresownie wyciągną rękę, zbiją piątkę, poczęstują cię bananem, jabłkiem i to jest moim zdaniem chyba kwintesencja tej imprezy i tej całej zabawy.
Mhm. Fajnie, miło to słyszeć. Dziękuję Ci bardzo w takim razie. Być może do zobaczenia jeszcze na trasie.
No, być może, mam nadzieję, że do zobaczenia na mecie.
No na mecie, no na pewno, tak. I życzę Ci, żebyś więcej już nie musiał sobie pytań zadawać, co tu robisz. <laughs> Chociaż to też jest część tej zabawy.
No, dokładnie. Na razie.
Na razie.
Cześć, dzięki.
Taka skarpa jasna, którą tam widzisz daleko, to już jest Kazimierz. Teraz po 1000 kilometrów to już ci się może jakieś złote myśli ultrasa pojawiły w głowie.
Wiesz co, złote myśli, <laughs> ciężko powiedzieć. No, na pewno jak się jedzie pierwszy raz tą trasę, to człowiek nie wie, czego się może spodziewać. Teraz jakbym jechał może drugi raz, to mógłbym sobie rozłożyć inaczej siły, mógłbym po prostu pociągnąć niektóre elementy dalej, a z racji tego, że nie znałem trasy, to po prostu trzeba by było szyć na miarę i szukać tak noclegu, żeby bezpiecznie nie zostać gdzieś tam w krzakach.
Ale ty sypiasz w łóżku, tak? Czy nie?
Tak.
Czy w łóżku sypiasz?
Tak. Były plany ambitne, żeby gdzieś tam powiedzmy przenocować na hamaczku. No i hamaczek tylko wróci ze mną do Bielska. Nawet nie był użyty.
No ale zawsze masz takie poczucie, że możesz, nie? To też chyba ważne.
Tak. Pewnie, no bo No nie można być pewnym wszystkiego. Tutaj 10 kilometrów można jechać pół godzinki, a można jechać 3 godzinki, więc tutaj przykładem był wjazd pod Toruń, gdzie w lesie te piaski dały się bardzo mocno odczuć. Akurat tam utknąłem sam i jeszcze siadła mi przednia lampka, tylnia, jechałem na czołówce, więc tylko na trackerze sprawdziłem, czy ktoś tam z tyłu jest. No i powiedzmy tak, tempo dostosowałem do tego, że ktoś się zaraz z lepszą lampką i z lepszym oświetleniem znalazł.
O, to fajnie.
No, a przede wszystkim to jest fajne, że praktycznie te same twarze mijam od 3 dni, startujemy razem, tylko z różnych punktów, na jakichś przerwach przy sklepach mijamy się cały czas, no i tylko każdy sprzedaje swój ambitny plan przejazdu, a wychodzi jak wychodzi, <laughs> czyli po prostu kończy odcinek gdzieś tam wcześniej.
A jeden był przypadek, słuchaj, chłopak jechał z Nowego Dworu do Zakroczymia po telefon, musiał wracać. Odwrotnie, z Zakroczymia do Nowego Dworu, zostawił na stacji benzynowej w Nowym Dworze telefon.
Oho.
On miał ciężko.
No to powiem Ci, że wiesz co, tak jak tam ostatnio gdzieś się widzieliśmy, później był zjazd, odjazd, zjazd, podjazd i była taka mała karczma gdzieś tam w lesie, taki zajaździk, prowadził to mąż z żoną.
Psychicznie, nie? Tak.
No i stamtąd był Kazimierz, no to górki, podjazdy, zjazdy, później Puławy. I gościu właśnie z Puław się zwracał, bo zapomniał sobie taśki ze sprzętem.
O jest. No to tak, to psychicznie, nie? Rozbija trochę.
No myślę, że psychicznie daje mocno.
Rozwala. Słuchaj, powiedz mi, co takiego najfajniejszego na tej trasie jest.
Wiesz co, dla mnie najfajniejsze jest to, że po części jestem cały czas sam, a po części mam z tyłu głowy to bezpieczeństwo, że parę kilometrów przede mną ktoś jedzie, parę kilometrów za mną ktoś jedzie i w razie czego ktoś zawsze się znajdzie. Przede wszystkim ta życzliwość ludzi i to, że zawsze ci z czymś pomogą, zapytają, a przede wszystkim co mnie naprawdę mocno urzekło, to przede wszystkim ludzie spotykani na trasie, którzy życzą tobie powodzenia, pytają się, czy jedziesz z Wisły, Pytają, jak kondycja, po prostu zagadują sami od siebie i to w tak dość różnych miejscach, bo było to w centrum Warszawy, gdzie parka też mnie zaczepiła. Tutaj w Grudziądzu z Domostw też pan zagadał. No i w różnych miasteczkach, czy też przy sklepach ludzie po prostu pytają, rozmawiają.
Aha.
I widać, że impreza cieszy się powodzeniem, a przede wszystkim niektóre miasteczka żyją tą imprezą. Takie moje przemyślenie na przyszłość, że fajnie by było, a może się to kiedyś sprawdzi, że jakieś miasteczka będą sobie organizować jakieś specjalne bramy przejazdowe, żeby można było to wszystko ładnie przedstawić i też fajnie pokazać mieszkańcom całą inicjatywę, że takie coś się dzieje i że taka trasa, takie zawody przejeżdżają właśnie przez ich miejscowość.
Czyli tak w stronę trochę Tour de France, gdzie każde miasteczko tam coś szykuje, wita kolarzy i tak dalej.
Coś w ten deseń, tylko tutaj byłoby to ciężko z racji tego, że może jeszcze tam na pierwszym etapie w ciągu pierwszego dnia, ale później okolice Grudziądza to by musiała taka impreza trwać minimum 3 dni, albo i 4.
<laughs> Okay. No, <laughs> no tak, tak.
To już bardziej by był jakiś Oktoberfest później przy tym.
No tak, bo Gołębiewski to w poniedziałek jechał, nie?
No, no dokładnie.
Powiedz mi, a co jest największą trudnością tej trasy, którą trzeba pokonać?
Wczoraj rozmawiałem o tym właśnie z jednym z współlokatorów i tak naprawdę chyba największą trudnością, którą trzeba pokonać, to i najgorszą rzeczą, którą na tej trasie spotkałem, to jest po prostu narzekanie ludzi. A tak naprawdę największą trudnością, no to jest to, aby głowa nie siadła, żeby cały czas pedałować i kręcić do celu, bo teraz jest fajnie, jedziemy sobie po naprawdę przyjemnych płytach, za chwilkę będzie na pewno gorzej. I trudnością jest tylko to, żeby nie zwariować i żeby nie powiedzieć koniec.
Żeby się nie poddać.
Dokładnie. Jeśli chodzi o samą trasę, dla mnie kondycyjnie i wymagająco nie jest trudna. Są elementy, które lubię, na przykład tutaj w Grudziądzu typowy taki single track, który dał mi naprawdę wiele fanu, czy też laski w Otwocku i tam też elementy Koło Wisły. Bardzo fajne, fajne miejsce. Myślę, że każdy może znaleźć coś dla siebie. Ci, którzy lubią jeździć po szosie i trochę szybciej pociągnąć, też pojadą. Ci, którzy lubią MTB, też znajdą coś dla siebie. Zresztą widać, że zróżnicowanie rowerów jest bardzo duże. I każdy może przejechać tą imprezę na swoim sprzęcie.
No i dziękuję Ci bardzo. Poproszę jakiś ładny odmach na koniec. Trzymaj się, powodzenia!